Dzień dobry, serwus, czołem, witam was bardzo serdecznie już w następnym dniu z gry Darkest Dungeon. I tak jak wam obiecywałem, naszy, dzisiejszym naszym celem będzie... Yy, no, będzie zatoka. Yy, krótka, dobry, fajny yy, trinket dla hieny cmentarnej. Tutaj poznajcie nasz skład na zatokę. Jest to Liski, jest to Łowczy, czyli klasa, której nie mamy, która ma pieska. Jest to Izer, bo Hugin to inaczej Izer, a mi się skończyły niki. Jest Muugi, bo jestem klaunem. Tamten jest przez, jedno, przez dwa U, ten jest przez jedno. I Quick Six, który się również przypomina w komentarzu. Jeżeli chcecie się znaleźć tutaj, zapraszam was bardzo serdecznie do sekcji komentarzy. Nie mamy nic na artefakty, więc lecimy z przygotowaniem prowiantu. Taki zestaw nam starczy, nie ma czasu, lecimy.
Burns of training like nightmares.
Mamy tutaj ukończyć sto procent sal w bitwach.
They must be fought.
Bitew w salach. Tak jak wam mówiłem, nie będę nagrywał każdego ranu. Ta jest, żeby wam pokazać lokację. Jeszcze jedna będzie z Kniei. I, i z... I Karmazynowy Dwór cały zagramy. Ale to jeszcze nie teraz. Najpierw muszę wzmocnić moich bohaterów.
The light, the promise of safety.
No i mamy pierwszą walkę. Yy, pelagiczne graniki mają mało odporności na zarazę. Więc to jest całkiem spoko. Yy, nasza, nasz Plague Doctor, czy nasz, nasz Quick Six w tym przypadku bardzo dużo zrobi. Harlekin jest nam potrzebny do zdejmowania stresu. Gram bez healera. Stwierdziłem, że zagram sobie tak jednego rana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Prawdopodobnie wyjdzie to tragicznie, bo zazwyczaj takie moje świetne pomysły kończą się tym, że moi bohaterowie umierają. Ale tego też trzeba doświadczyć z Darkest Dungeon. Trzeba tutaj niestety nie przywiązujemy się do, do bohaterów, jeżeli chodzi o początkowe fazy gry, bo, bo, bo oni po prostu umierają. Piękne dwa uniki, świetne dwa uniki. Tutaj już dostajemy za czwóreczkę, ale to nic nie zmienia. Dostajemy sobie z harpuna. Piękny unik ze strony Arlekina. No i co, siekamy? Siekamy w oponentów. Tutaj mamy dwa na obrażeń, tutaj mamy dwa, więc siekamy tutaj jedenaście.
As the flame falls, the phoenix blossoms.
Świetny atak. Tu spróbujemy zestunować. Świetnie, czyli ten nie zaatakuje, ten umrze przy następnym ruchu. No i tutaj możemy zacząć już się bufować lekko. Pięknie nam Arlekin zagrywa. Mamy plus dwa do szybkości, plus pięć do szybkości, plus dwa do procentowego kryta.
Quicken.
To jest dobre, fajne, podoba mi się, lubię to. Yy, piesek sobie świetnie, łowczy sobie radzi, jeżeli chodzi o atakowanie.
My surges as
Yy, ja kiedyś bardzo nie doceniałem łowczego, ale yy, na późniejszych etapach gry ta postać jest po prostu niezastąpiona. Yy, jego, jego głównym atutem jest to, że może sobie tak naprawdę, jeżeli ustawimy jakiś cel, na przykład na bossa, oznaczymy go i siekamy go tym psem, do tego użyjemy psiego smakołyka, który zwiększa obrażenia zadawane przez naszego pupila. Robi masakryczną robotę, jeżeli o to chodzi. No i mamy walkę, szamani, e, oczywiście stres. Mm, tak jak zauważyć tutaj jakby szamani, e, magowie, coś okultyści, nie okultyści, tylko jakieś e, proroczki, one e, odpowiadają tutaj za stres w tej grze.
Więc mm, dobrze je priorytetyzować, ale jeżeli je spriorytetyzujemy, to nasz team dostanie po mordzie od atakujących. Mm, więc warto wszystko, każdy aspekt sobie przemyśleć. Na chwilę obecną te początkowe mm, run nie powinien robić bez healera, ale stwierdziłem, że wam pokażę, jak działa Arlekin. No jeszcze, czyli jego główną zaletą jest to, że w early game'ie on dużo buffuje, dużo stresu zbija. Później się to przydaje, ale nie jest to aż tak potem przydatne. Jednak stres jest mechaniką, która jest idealnie wpasująca się w tę grę, więc trzeba czasami pozwolić, żeby nasz bohater zwariował kosztem wygranej. Nie atakujemy szamana, dostaje pięć per turę, więc spróbujemy za zabić tego, bo on ma obrażenia zwiększone. I oby się udało. Musimy sieknąć za, za dziesięć. No i za osiem. E, ale tutaj Arlekin, mam nadzieję, że coś da radę dziabnąć. No niestety nie mamy nic. To próbujemy zaatakować ich. Znaczy nie próbujemy, tylko atakujemy. Mm, ale może tutaj tym razem plansz Plague Doctor? Tak, zaraza weszła, osłabienie świetnie.
Great is the weapon that cuts on its own.
Czyli wy umieracie, ty e, również e, spadasz. Damage over time jest naprawdę w tej grze ważny, yy, szczególnie jeżeli chodzi o dalsze części gry. W early game'ie yy, ja jak zaczynałem grać, yy, to yy, nie doceniałem tego. O, tutaj nawyku się pozbyliśmy. Nie doceniałem naprawdę damage'u over time. Tutaj yy, jest to naprawdę mocne. Yy, już o tym wiem, jako już przeszedłem tę grę. Ja ją przeszedłem? Na pewno doszedłem do samego końca, do dworu, tam do ostatniego, do ostatniego etapu, ale nie wiem, czy nie pamiętam, czy przeszedłem, chyba nie.
A blazing star is
Więc y, troszkę z doświadczenia wiem, e, co tutaj jest dobre, co nie. No i wpadliśmy w pułapkę.
ambushed by foul
E, jak widzicie, dostaliśmy dwadzieścia uniku i pięć szybkości na dwanaście rund, czyli na, jeżeli chodzimy, to na dwanaście takich małych kwadracików. Mnie to nie satysfakcjonuje, więc używamy leczniczych ziół, żeby się pozbyć tego debuffa. No i mamy zwiat, a ja zapomniałem o tym, że nie mam cholernej łopaty, więc yy, jeżeli nie mamy łopaty, musimy usunąć to ręcznie. Dużo stresu, światło, dwadzieścia trzy na wszystko. Niedobrze. Dobrze, mamy Arlekina, który podczas walki będzie nam mógł yy, ten stres zdejmować. Zaskoczenie. Dobrze to widzieć. Potrzebowałem tego po tej wtopie z przeszkodą. Yy, dlaczego? Bo będę mógł... Yy, kurw, będę mógł się skupić. Chciałem powiedzieć, że będę mógł się skupić na mm, Na leczeniu stresu. Ale aktualnie muszę się skupić na, za, na zaciukaniu yy, ich szamanów, aby nie dostać większej ilości stresu. Napiszcie, Ewa, jak wam minął dzisiejszy, dzisiejszy dzień. Ożeż ty, kurwo. <laughs> Napiszcie, jak wam minął dzisiejszy dzień. Eee, jak wam mija dzisiejszy dzień, jak wam minął wczorajszy dzień. Eee, czy wam się podobają taki format odcinków? Mm, czy Darkest wam się podoba? Z tego co widziałem, ulala, ale piękne uniki walimy w, te, w tej rundzie. No tu już jest nie. Mm, czy jest ok? Mm, jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, to co mógłbym zmienić, bo to też jest dla mnie bardzo ważne, żebyście mi napisali wasz feedback. Mm, dwa odcinki dziennie też jest dla mnie takie quite challenging. O, no i mamy Death's Doora pierwszego. Izer na wrotach śmierci. No niestety nie mamy leczenia. No właśnie dlatego powinniśmy brać healera. No cóż, no... Yy, <clears throat> tak jak mówiłem, nie przywiązuję się za bardzo do postaci. Yy, więc... Yy, ur, więc, więc tak... To mo może się tak skończyć,
Formation is broken. Maintain the offensive.
że nasi bohaterowie pomierają. Dobra, na szczęście w niego nie biją, więc może po tym będzie koniec. Kolejny Death's Door zaraz nam wejdzie. My tutaj redukujemy stres z mało, bo mało. Ale zawsze to jest redukcja stresu za osiem. Mm, ale kiedy dostaje buffy do kurtyny, to jest bardzo mocny spell.
Masterfully executed.
Ale ja nie lubię z niego korzystać, szczególnie w early game'ie. Ty umrzesz od trucizny. Mm, bo nie mam na razie tak rozwiniętej drużyny, jeżeli chodzi o... O nie. Dobra.
Continue the onslaught.
Jeżeli chodzi o y, możliwości umiejętnościowe i obrażeniowe.
Destroy them all.
Dostaliśmy... O!
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying.
Mm, mamy osiem jedzenia. Ja bym zaryzykował wyleczenie go żarciem. Yy, ze względu na to, że no Death's Door to jest nic ciekawego, a mamy jeszcze na jedną jakby turę żarcia, nie?
Packs laden with loot are often low on supplies.
No i bardzo niedobrze. Bez ambusza. Cały czas walka w tym odcinku. Mało będę miał do wycinania. Ja też dużo gadam. Ale to chyba zauważyliście, że ja, że, że ja na Darkestie dużo gadam, bo tu się dużo dzieje, ja, tu, ja, ja lubię tę gierkę skomentować. Przyspiesz, dajmy nam buffa, Arlekin. Chociaż ja czasami się zdarzam... Death's Door. Ja, mi się czasami wydaje, że to, że to gówno daje.
The hand's breadth becoming unwound.
No i Liski. Poż, pożegnajmy się z Liskim.
Press this advantage. Give them no quarter.
Możemy y, skapitulować, ale ja nie uważam, że, że musimy. Jeżeli w tym tutaj pokoju będzie walka, mm, no będziemy musieli. Jeżeli w tym pokoju będzie walka, y, to my ją podejmiemy. Yy, Zobaczcie telefon, to my ją podejmiemy. Yy, bo muszę zaryzykować, bo nie chcę tego. To też są początkowe postacie, ja za dużo na nich pieniędzy nie wydałem, a muszą się zwrócić. A muszą się postacie zwrócić, więc nie bij tylko w łowczego, dzięki. A muszą się te postacie zwrócić, więc yy, no cóż. Jak to się brzydko, nie brzydko mówi, po trupach do celu. Yy, jeszcze nie ma mojej, mojej ulubionej postaci, jeżeli chodzi o early game, czyli okultysty. Postaci, która... Oj, unik! Jeżeli, która bardzo dużo leczy.
And now the true test. Hold fast or expire.
Yy. To ty umrzesz. Ty, ty nie umrzesz. Yy, która bardzo dużo leczy, ale jest to owiane tym, że on nie zawsze musi celu leczyć. No bo wyleczymy cię jednym prowiantem, a ty z trzeciej pozycji co mo- z drugiej pozycji co możesz robić?
As victories mount, so too will resistance.
To możesz, to możesz, gówno możesz. No dobra. Zostawimy was tak jak jesteśmy. Aha, jeszcze nie mam pochodni. A mam, to czemu się nie klika?
In Radiance may we find victory.
Kolejna, kolejne przejście jest dla nas niezbyt dobre. Ale nam, tak, oj, pięknie unik, ale tak jak mówiłem, muszą mi się bohaterowie zwrócić. Mamy głód. Nie mówcie, że w ostatnim pokoju będzie ostatnia walka. Dobra, widzimy pułapkę, jest bitwa ze skarbem, więc... No trudno. Yy, trudno. Yy, mamy tutaj pułapkę osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. Błagam, rozbrój to. Dzięki. Mm, no i co?
Jaki pokój? Uuu, la la, ciężki się wylosował! Ciężki się ostatni pokój wylosował. Dwóch tanków, szaman i damager. Oni mają dużą odporność na krwawienie. Ale mają małą odporność na zarazę, więc może moja... Yy, o, może moja badaczka zarazy coś podziała. Ale nie widzę tego. Pięknie, Izer. Okej, to mam gardę. Pięknie, Izer. Walimy w nich zarazą. Kogo nie lecz! Nie! Jaki to jest śmieć ten szaman, nie? Dobra. Uda się. Prajgę poproszę. Teraz proszę Prajgę w komentarzach. Jak nie będziecie pisać Prajgę, to się nie uda. No i uniki pudło. Tak właśnie piszecie Prajgę. Dobra, spróbujemy tobą stunować, bo nie mamy lepszego wyboru. Naszym głównym damage'em jest zaraza od y, Black Doktorki. A ten w następnej turze zdechnie, mam nadzieję.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Więc można zacząć bić w tych. Pięć obrażeń na turę. Siekaj tym krwawieniem swoim marnym. Siedem, dobra. Przepraszam, że powiedziałem marnym. jedenaście. Unik! Tak! Garda, dobra, garda nam nic nie daje, bo on tak czy tak zdechnie. Znaczy nic nam nie daje, no, znaczy, no. Daje nam dużo. Daje nam dużo, bo nas nie zaatakował, tak? Dobra, pozbądź się ich. Świetnie, świetnie, dobra, udało się. Udało się. Yy, doszliśmy do... Znaczy, no, jeszcze można nas wykajtować. Wykajtować i pounikać i nam zadać obrażenia. Ale wątpię, że to się uda. A to zmniejsza obronę, obrażenia zmniejsza. Mhm. Ty już nie masz ataku. Nie masz jak zaatakować, więc cię przesunę tak. Palimy. Krótką. jedenaście damage per second. Per... O nie! Unik! Uff. Uff! Krwawienie! Nie!
In
Nie, Izer! Nie, on myśli, że się nie nadaje. Syndrom oszusta. Ty debilu. Dobrze, że overtime go wykończyło.
this expedition at least Success.
Dobrze, że się tak udało.
Darkness closes in, haunting the hearts of men.
Okej, muszę wymienić coś. Dobra, tak zróbmy. Ogromne straty, nie powiem, że... Znaczy, zobaczmy, ile przynieśliśmy.
Wholesome marine life to
Jestem to w stanie przejść. Za, za dziewięć tysięcy i dobry trinket dla hieny cementarnej? Jestem to w stanie przeżyć. <laughs> I za release'ki, nie. Ręka losu. I hazardzista, no Quick Six hazardzista. Tego bym się po nim nie spodziewał.
awash in blood and delusion.
O, Flagelant.
He bears the burden of a thousand lifetimes.
O, to też jest bardzo dobra postać. Dużo krwawienia nakłada. Bardzo przydatny w kniei. Bardzo przydatny w kniei. Tu możemy zobaczyć, jak nam też poszło odzyskiwanie stresu. Ale popatrzmy tutaj, bo potrzebujemy nowych, ee, no, nowych, nowych, nowych ludzi. dwadzieścia procent max P Z bez żadnych błyskotek. Zapraszam.
A lawman and his faithful beast, a bond forged by battle and bloodshed.
Zapraszam Izer dwa. Okej. Okay. I ty, miej jakieś dobre. Dobra. Okej, okay, teraz jesteś dobry. I okuli-, okultystą będzie Akshan z Ligi Legend, bo też jest bardzo podobny.
To fight the abyss, one must know it.
<laughs> Zbrojmistrz dzienny, Hipokrates, Gael Spokój. Ech, średnie. Patrzmy, co tutaj mamy. Co to było? Gdzie to było? No, czy ja chcę ucznia podjąć? Czy ja bym miał na to skład? Bo to jest bardzo dobry trinket dla... O, uwaga! Dla... Mm, łowcy nagród. Miałbym Quick Sixa. Miałbym Hugina. Miałbym Mugiego. I jakbym chciał iść, to by wyglądało tak. Hugin. Może nie Quick Six, Quick Six, a ja tutaj też byłem, nie? Tak, mnie. Wziąłbym Redana. I Hila, i Akshana. To grzyb w barszczu. Jezus Maria, ile on ma negatywnych quirków. Redana trzeba jeszcze um, przebranżowić w taki sposób. Ty jesteś... Tobie to byśmy jeszcze wzięli. A czy ty masz mój nawet... Oj, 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 ty masz złe perki. Ty masz złe perki.
Tobie byśmy dali jeszcze to zamiast tego. Tak, byśmy dali. A tobie Akshan. To i to. Bardzo Akshan. A to jest właśnie y, cudowna rekonstrukcja od zera do trzynastu jestem w stanie leczyć. Czyli mogę leczyć za zero, mogę leczyć za trzynaście. Mhm, mhm. Mhm. Aha. E, i jeszcze obozowisko. Sprawdźmy, jakie wy macie perki do obozowiska. Obniża stres, okej. Jeden kompan, okej, fajnie. Mamy... E, w obozowisku jest najważniejsze to... Ale że Redan z Zezem. Yy, a obozowisku jest najważniejsze to, żebyśmy mieli zapobiegnięcie zasadzki. Okej. Zrobimy to tak. E, I teraz tak pytanie, czy Quick Six jest warty leczenia? Arlekina tam nie liczę, ale Quick Sixa bym... O, bym... Aha, on ma hazardzistę. Quick Sixa bym uleczył. I do szulerni. Dobra. A to było na tyle. Jutro, dzisiaj jeszcze o dziewiętnastej walimy się z uczniem nekromanty, tak więc zapraszam was bardzo serdecznie na pierwszego bossa. Będziecie zachwyceni. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, czołem!